I Kamil Stoch. Zawsze dla lidera to najtrudniejsza rola albo rozpoczynania, ale najczęściej kończenia występu czwórki. Zobaczymy. Kamil w powietrzu i to będzie piękny również skok.
O!
Brawo, 130 albo powyżej 130 metrów przekroczył HS, a więc kolejny nasz skoczek, który skacze 130 metrów, 130,5, czyli aż trzech skoczyło po 130,5, jak w zegarku.
I pół. I te noty.
129 Kubacki.
I te noty, jakie otrzymuje Kamil. 4 razy 19, jedna nota 19,5 punktowa, dodatkowo pół punktu za wiatr oraz za obniżony rozbieg 9,8. Będziemy po pierwszej serii na pierwszym miejscu. Pytanie teraz, z jaką przewagą? Za moment się przekonamy. Mówiliśmy o tym równo, stabilnie. Adam Małysz. Przed 16 laty my cieszyliśmy się z jego zwycięstw. Tutaj teraz on patrzy z boku. Jesteśmy na pierwszym miejscu o 17,4 punktu przed Austrią, o 18,8 przed Niemcami.